Zmiany w programie dydaktycznym, jakie Ministerstwo Edukacji chce wprowadzić od września tego roku, określane są przez niektórych mianem rewolucyjnych. Ilość godzin poszczególnych przedmiotów zostanie zmieniona. Postawiony będzie większy nacisk na kształcenie bardziej profilowe, a wyboru przedmiotów dokona sam uczeń.
Uczniowie będą uczyli się w klasie pierwszej mniej więcej tego samego zakresu materiału, natomiast od klasy drugiej w klasie trzeciej będą uczyli się przedmiotów przez siebie wybranych. Ale oczywiście o tym, z jakiej palety przedmiotów uczniowie będą mogli wybierać, będzie decydowała szkoła, przedstawiając swoją ofertę edukacyjną w zależności od ilości nauczycieli, możliwości organizacyjnych, ale także możliwości logistycznych szkoły.
Trochę inaczej wyglądać będzie kształcenie w szkołach zawodowych. Edukacja w sferze ogólnokształcącej będzie podobna do tej w liceach, jednak egzamin zawodowy oraz przygotowanie do niego będzie znacznie różniło się od dotychczasowych wymagań.
Do tej pory był to jeden egzamin zdawany, zdawany na koniec okresu edukacji. Teraz każdy z zawodów jest podzielony na kwalifikacje. Tych kwalifikacji może być jedna bądź dwie lub trzy i zdawane są one w trakcie edukacji. Dopiero po zaliczeniu wszystkich kwalifikacji i ukończeniu szkoły zdobędzie się albo tytuł technika, albo kwalifikacje w konkretnym zawodzie.
Ciężar zmian oraz dostosowanie programu nauczania spadnie bezpośrednio na dyrektorów oraz nauczycieli.
Mamy mało czasu, ale musimy to zrobić. Bardzo dużo pracy jest przy tworzeniu ramowych planów nauczania oraz programów, programów nauczania, których dla zawodów nie ma, czyli kształcenie zawodowe jakby można powiedzieć musi sobie samo poradzić, czyli nauczyciele szkoły muszą same stworzyć programy nauczania i opracować plany, ramowe plany nauczania do danego zawodu, dostosować je po prostu do istniejących warunków.
Dodatkowo nowy system nauczania będzie mocno nastawiony na kształcenie profilowe, co dla gimnazjalistów może stanowić pewien problem.
Młody człowiek już przechodząc do klasy pierwszej musi wiedzieć, co chce robić po liceum i jaki kierunek studiów wybrać. To wydaje mi się trudne na ten moment, dlatego że tak jak znam licealistów, to rzeczywiście podejmują, wielu z nich podejmuje decyzję co do swojej przyszłości stosunkowo późno.
W niedługim czasie ministerstwo planuje kampanię informacyjną, która ma uświadomić gimnazjalistów oraz ich rodziców o proponowanych zmianach. Jednocześnie dyrektorzy świdnickich szkół już rozpoczęli działania informacyjne w gimnazjach.